Przed chwilą mówiliśmy o operacjach plastycznych, a teraz z kolei porozmawiamy o mniej inwazyjnych zabiegach kosmetycznych. Ze mną już kolejny gość, witam bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Pani Anna Tafelska, Spa i Fitness Konsultant. No więc właśnie, tutaj mówiliśmy o operacjach plastycznych. To już jest taki radykalny krok, kiedy faktycznie chcemy bardzo dużo zmienić w naszym wyglądzie, w naszym wizerunku. Teraz pytanie, czy możemy dokonać zmian, jeśli chodzi o nasze ciało, troszeczkę mniej drastycznych?
Tak, tak samo jak w chirurgii plastycznej mamy bardzo duże zmiany, tak samo też w kosmetyce. Już są nowoczesne kosmetyki, które zawierają takie nanocząsteczki i malutkie, malutkie cząsteczki żywych komórek, że można nie używać skalpela, a poprawić swój wygląd, używając odpowiednich kosmetyków. Najczęściej jest potrzeba wykonać zabiegi i to serię zabiegów w gabinecie kosmetycznym. Oczywiście zalecanym jest podtrzymanie tego w domu kremem do pielęgnacji codziennej, czy też głównie na noc, żeby te efekty były trwałe.
To w takim razie jak wygląda taki zabieg, który modeluje naszą sylwetkę?
Tutaj mamy jakby dwie grupy zabiegów, które bym poleciła. Jedna to są zabiegi kosmetyczne i to jest głównie oparte na działanie samego kosmetyku. Jedną z części tego zabiegu jest masaż. Także najczęściej się to odbywa w ten sposób, że mamy ciało najpierw dokładnie przygotowywane, oczyszczane do zabiegu, potem głęboki peeling ciała, następnie są to różnego rodzaju maski zawijane w folię na ciepło, na zimno, w zależności od różnych kosmetyków różnie to przebiega.
Brzmi bardzo przyjemnie. Czy również jest takie przyjemne, relaksacyjne?
W przypadku zabiegów kosmetycznych tego typu tak. Druga grupa z kolei zabiegów, o których chciałam wspomnieć, które są bardzo skuteczne, to są masaże. I tutaj wracamy jakby do całkowitej natury. Są to masaże tak zwaną bańką chińską, które były znane już kilka tysięcy lat temu i właśnie te masaże świetnie modelują sylwetkę, pozbywają cellulitisu. Niemniej jednak już nie są tak przyjemne.
Czyli wszystkie panie, tak, jak słyszą hasło celulitis, to od razu słyszą też o tym, że trzeba coś z tym celulitisem zrobić.
<laughs>
I tutaj świetny zabieg, ale tak jak pani mówiła, nie jest już taki miły.
Nie jest już przyjemny, nie jest już taki przyjemny, już bywa bolesny, też zostawia czasem ślady w postaci siniaków, krwiaków, także tutaj już trzeba niestety zacisnąć zęby i poddać się mocnym rękom masażysty.
No ale jak chcemy być piękne, troszeczkę musimy wycierpieć, prawda?
<laughs> Tak jest, tak jest.
Zawsze taka jest zasada. Ile takich zabiegów potrzebujemy, żebyśmy już mogły zobaczyć gołym okiem efekty?
Efekty można zobaczyć po kilku zabiegach, 3, 4, to już można zobaczyć efekty. Niemniej jednak pełna seria, która sprzedaje się w w przypadku kosmetyki, w przypadku masaży jest to około 10 sztuk.
Mhm.
Jest to około 10 zabiegów, dlatego że wtedy jakby osiągamy pewien efekt i utrzymujemy go. W momencie, kiedy zobaczymy pierwsze oznaki, że coś się dzieje pozytywnego i zakończymy, to bardzo szybko wracamy do pierwotnego stanu.
Mhm.
Także to potrzeba troszeczkę więcej czasu.
Mhm. A czy możemy w jakiś sposób również uzyskać efekt jojo po takim zabiegu?
Oczywiście, zabieg jest to tylko zabieg, działanie zewnętrzne, manualne.
Mhm.
Jeżeli zaczniemy jeszcze więcej jeść, to bardzo szybko tak jest.
Jeżeli my nie dbamy w domu, prawda?
Nie dbamy o siebie, nie ćwiczymy, nie jemy odpowiednio, to efekty będą, ale krótkie i wrócimy do starej sylwetki.
Mhm. Mhm. Dobrze, no to wobec tego musimy o siebie dbać. Musimy dbać w domu, musimy wychodzić na fitness, musimy zdrowo się odżywiać, wtedy na pewno efekty będą w 100%.
Tak jest.
A teraz takie zabiegi bardzo pielęgnacyjne, ponieważ nasze postanowienia noworoczne często brzmią, mam wrażenie, w przypadku kobiet chcę być piękniejsza, chcę o siebie bardziej zadbać, także możemy udawać się do salonów kosmetycznych, możemy udawać się do spa na takie zabiegi pielęgnacyjne. Co mamy w ofercie?
Oferta zabiegów pielęgnacyjnych jest bardzo szeroka. Teraz na zimę, ponieważ mamy styczeń, tak jak Pani wspomniała, postanowienia noworoczne, to zaczęłabym od oczyszczania głębokiego, na przykład kwasami czy innych rodzajów peelingów, dlatego że jest to doskonała pora roku na takie zabiegi. Ich nie wolno wykonywać, kiedy świeci słońce, kiedy pogoda jest już słoneczna. Także możemy robić je w tej chwili, zacząć do kwietnia, maksymalnie do maja. W maju już mało ktoś na takie zabiegi decyduje. Więc jeżeli chcielibyśmy taką serię pielęgnacyjnych zabiegów sobie zafundować, to trzeba zacząć jak najbardziej styczeń, luty, żeby do kwietnia zdążyć całą serię zrobić.
A jak wygląda nasza cera po takim zabiegu?
Zdecydowanie jest wygładzona. To jest akurat, te zabiegi to są zabiegi, które wygładzają, pomagają na wszelkiego rodzaju problemy typu przebarwienia, trądzikowe, bliznowe, także przeróżne zmiany na skórze. Jeśli ktoś z kolei ma ładną, gładką skórę, ale czuje, że jest szara i ziemista, zmęczona zimą, to właśnie wtedy taki zabieg działa rozświetlająco.
Mhm.
Także jest on zalecany tak naprawdę w zależności od stężenia, od mocy i od ilości tych zabiegów, jest on zalecany tak naprawdę dla wszystkich.
Mhm. Właśnie, mówi Pani o wszystkich, a ja bym chciała, żebyśmy się troszkę bardziej sprecyzowały, jeśli chodzi o grupę tych młodszych kobiet, nawet powiedziałabym nastolatek, a troszeczkę starszych, bardziej dojrzałych pań.
Dobrze, jeśli chodzi o grupę młodszych dziewczyn, nastolatek nawet, to jak najbardziej wszelkiego rodzaju oczyszczania skóry są wskazane, ponieważ wiadomo, że jest to taki wiek, gdzie mamy bardzo często jakieś problemy z trądzikiem.
Mhm. Dojrzewania. Mhm.
Także takie zabiegi są jak najbardziej wskazane.
Mhm.
Z kolei w starszym, troszeczkę bardziej dojrzałym wieku Te zabiegi złuszczające powodują regenerację naskórka, czyli odbudowuje się nowa skóra już ze spłyconymi zmarszczkami. Także działa ona dla tych, co mają naście i dla tych, co mają już 10 pozytywnie. Także są to zabiegi dla obydwu grup. Jeśli chodzi o dodatkowe zabiegi, no to tutaj już takie bardziej odżywcze, to tutaj się już różnicuje. Młodym osobom, bardzo młodym, zalecamy tylko głębokie nawilżanie skóry, gdzie paniom bardziej dojrzałym możemy śmiało zalecić odżywianie głębokie, działanie antyzmarszczkowe, także tutaj możemy już takie cięższe kremy, mocniejsze i maski, i zabiegi bardziej skomplikowane zaproponować.
Tutaj przed chwilą, jak rozmawiałam z panem Samirem, z chirurgiem plastycznym, wspomniał o tym, że coraz częściej w jego gabinecie, w jego klinice pojawiają się mężczyźni. Czy tak jest również i w salonach kosmetycznych?
W salonach kosmetycznych myślę, że jest w Polsce przynajmniej jeszcze wciąż taki troszeczkę temat tabu. Owszem, pojawiają się mężczyźni, tak, pojawiają się mężczyźni, ale najczęściej jeśli sami korzystają z zabiegu, to są to na przykład zabiegi typu manicure.
Na pewno mniejszy procent niż kobiet. <laughs>
Jeśli chodzi o spa, to jak najbardziej mężczyźni się pojawiają i to myślę, że może nawet w większym procencie niż kobiety, ale tylko i wyłącznie na takie czynności jak kąpiele w basenie, jacuzzi, sauna lub też masaże. Masaże jak najbardziej. Jeśli chodzi o kosmetykę, to tutaj mężczyzna, który da się położyć i zrobić sobie zabieg na twarz, a już o ujędrniającym na ciele, to już nie ma co w ogóle mówić.
Czyli najbardziej panowie lubią takie masaże relaksacyjne, gdzie po prostu mogą się położyć, rozluźnić i zrelaksować.
Także tak jest. Tak jest. Tak jest.
Super, bardzo fajnie. Do rozmowy z panią Anią jeszcze na pewno wrócimy, a teraz Państwa zapraszamy na króciutką przerwę. Do zobaczenia.